Pokój i dobro, kochani. Dziś jest pierwszy piątek miesiąca, 1 lipca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kiedy Pan Jezus wychodzi z Kafarnaum, zauważa człowieka o imieniu Mateusz, który siedzi w komorze celnej. Był celnikiem. A celnicy to taka grupa społeczna, która była pogardzana przez pozostałych Izraelitów, dlatego że pobierali opłaty i czasem byli bezwzględni, ale te opłaty lądowały w kieszeni tych, którzy byli okupantami Izraela, czyli do kieszeni Rzymian. Pan Jezus jednak nie kieruje się stereotypami, nie jest uprzedzony do nikogo i dlatego podchodzi do Mateusza i mówi: pójdź za mną. A Mateusz, jak nie celnik, zostawia wszystko i po prostu idzie za Jezusem. Zostawia pieniądze, zostawia ten kramik, to wszystko, czym się zajmował do tej pory, idzie po prostu za Panem Jezusem. Kiedy później faryzeusze spotykają uczniów Pana Jezusa, to pytają, dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? Kiedy Pan Jezus o tym usłyszał, to odpowiedział, dlatego, że nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Że przyszedł powołać nie tych, którzy są sprawiedliwi i święci, uchodzą przynajmniej za świętych, ale przyszedł, żeby powołać grzeszników. Wyobraźcie sobie, kochani, taką sytuację, że wychodzicie z kościoła i stoi tam jakiś chrześcijanin, bardzo dobry chrześcijanin, człowiek sprawiedliwy i obok stoi grzesznik. Jak myślicie, do kogo podejdzie Pan Jezus? Oczywiście podejdzie do grzesznika, a ten, który jest prawdziwym chrześcijaninem, dołączy do nich, dlatego że on będzie czuł tak samo jak Pan Jezus, że trzeba podejść do człowieka, który często jest na peryferiach wiary i potrzebuje takiego wsparcia i rozmowy, żeby przyciągnąć do Pana Boga. Gdybyśmy, kochani, chcieli być tak naprawdę bardzo uczciwi i zrewidować, zobaczyć, ilu tak naprawdę takich bardzo świętych ludzi jest w Kościele, okazuje się, że niewielu, że wielu z nas jest po prostu grzesznikami, którzy od grzechu nie umierają, dlatego że Pan Jezus umarł za nasze grzechy. Jeżeli jesteśmy święci, to nie swoją świętością, ale świętością Jezusa Chrystusa. Bardzo podoba mi się takie zdanie. Dostarczyłem Jezusowi mnóstwo różnych powodów, aby przestał mnie kochać. Żaden go nie przekonał. Już kiedyś, kochani, mówiłem wam, że moje doświadczenie duszpasterskie mówi mi, że często ludzie, którzy byli bardzo daleko od Pana Boga, po swoim nawróceniu są bardzo blisko i o wiele bardziej gorliwi i bardziej entuzjastycznie podchodzą do swojej wiary, niż ci, którzy po prostu z przyzwyczajenia, z rutyny są, bo są, bo zawsze byli w Kościele. Również, kochani, wspominałem wam kiedyś o takim wydarzeniu, kiedy moi przyjaciele byli kiedyś w markecie i zaginęło, na momencik, zaginęło im dziecko. I gdzieś tam ktoś z obsługi zauważył i przez ten megafon, przez tę tubę ogłaszają, że dziecko o takim imieniu, taki, taki wiek czeka na mamę przy biurze obsługi klienta.
Wyobraźcie sobie, że kiedy to dziecko później spotkało się z mamą, po prostu jak się chwyciło, to później już żadna siła nie była w stanie ich oderwać. Po prostu to dziecko było tak bardzo wystraszone i po prostu poczuło, co to znaczy być daleko od mamy i taty. I od tego momentu wszędzie, ale to wszędzie było po prostu już ze swoją mamą i tatą. Myślę, że tak samo jest z grzesznikami. Kiedy gdzieś tam odejdą od Pana Boga, kiedy widzą, jak wiele stracili w swoim życiu, później kiedy dopadną do Pana Boga, to po prostu tak Go kochają, tak Go przytulają, że już po prostu za żadne skarby świata nie chcą Go nikomu oddać. Znaczy chcą oddać, właściwie chcą się podzielić swoim doświadczeniem, a więc kochani, nikogo nie przekreślajmy, bo i Pan Jezus nikogo nie przekreśla. Idzie do celnika Mateusza i powołuje go, a ten staje się gorliwym apostołem Pana Jezusa. Również kolej na ciebie, abyś odwrócił się od tego, co złe i poszedł za Panem Jezusem, abyś zostawił wszystkie te swoje zabawki, wszystkie te swoje pieniążki, zaszczyty, wszystko to, co gdzieś tam cię kręci. Pójdź za Panem Jezusem. Nie stracisz, tylko zyskasz. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.